Kangur dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kategoria Żaczek, omówienie zadań. <clears throat> Zadanie pierwsze. Natalka ma trzy takie patyczki. Którą z poniższych figur Natalka może ułożyć ze swoich patyczków? No i teraz tak. W odpowiedzi A tutaj widzimy, że ma użyte cztery patyczki, tak? Jeden czerwony, <clears throat> jeden tutaj niebieski, jeden zielony i jeden żółty. Cztery patyczki. A miały być użyte trzy patyczki, czyli odpowiedź A nie. Tak samo robimy z odpowiedzią B. Tutaj też widzimy, że cztery, tutaj mamy cztery, tutaj mamy cztery. W odpowiedzi C też mamy cztery patyczki i w odpowiedzi D też mamy cztery patyczki. W odpowiedzi E mamy trzy patyczki, no i ma ułożyć z czterech patyczków, czyli widzimy, że odpowiedź E jest prawidłowa. <clears throat> Dobra. Zadanie drugie. Na rysunku obok znajdują się dwa muchomory. Jaka jest różnica ich wysokości? Odpowiedź A cztery, odpowiedź B pięć, sześć, jedenaście lub siedemnaście. Widzimy, że duży muchomor ma jedenaście wysokości, tak, jedenaście, a mały muchomor ma sześć wysokości. Czyli teraz musimy odjąć jedenaście minus sześć to jest pięć, czyli odpowiedź B pięć. Możemy też zamiast odejmować to policzyć, bo mamy tutaj jedno, jeden różnica, dwa, trzy, cztery, pięć, więc łącznie pięć. Albo jedenaście minus sześć równa się pięć. <clears throat> Zadanie trzecie. Na którym rysunku pogrubiona linia jest najdłuższa? No i tutaj może słabo widać y, tą pogrubioną linię, więc ja zaznaczę ją jeszcze na czerwono. Tutaj w A mamy to, jest pogrubiona linia. W zadaniu, tutaj w odpowiedzi B, nie w zadaniu. To jest pogrubiona linia. W C to, tutaj trochę mi zjechało. W D sam ledwo widzę, ale to chyba. Mhm. I w odpowiedzi E tutaj mamy taki rysunek lustrzany trochę. <clears throat> Dobra. No i który, gdzie ta linia czerwona jest najdłuższa? No to wystarczy policzyć, tak? Czyli w odpowiedzi A mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście kratek długo, jedenaście kratek ma ta linia. W zadaniu w odpowiedzi B raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czyli więcej. W C raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
W D jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I w E jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście aż. <clears throat> Tak, czyli widzimy, że tutaj w odpowiedzi E jest najdłuższa, czyli odpowiedź E jest prawidłowa. Zadanie czwarte. Józio ma pineskę oraz cztery identyczne kartki papieru położone tak jak na rysunku. Chce jednym przekłuciem zrobić dziurki we wszystkich czterech kartkach. W którym z zaznaczonych punktów powinien wbić pineskę? <clears throat> No i teraz tak. Jak sobie byśmy przedłużyli na przykład tą kartkę papieru, o tutaj jest tak naprawdę, <clears throat> tak przedłużę. Słabo się narysowało, jeszcze raz. Tutaj. Mhm. To widzimy, że B i E są złe, czyli na pewno B i E nie jest prawidłową odpowiedzią, tak? To sobie tak przekreślimy. Jeśli byśmy wydłużyli tą kartkę, no to C nie jest w tej kartce, czyli C też jest nieprawidłową odpowiedzią. Jeśli wydłużymy, <clears throat> czyli teraz nam zostało A i D, A i D. No to teraz jeśli wydłużymy, ta kartka była, ta kartka była, jeśli wydłużymy to, to znowu odpadnie nam B i E, a już mamy odpadnięte E. No i teraz patrzymy odpowiedź A, widzimy, że nie się nie jest w tej kartce, więc odpowiedź A też od razu odpada, dlatego że nie przebija tej pierwszej kartki, czyli odpowiedź D jest prawidłowa, tak? Przebija wszystkie kartki. Zadanie piąte, zadanie piąte. Banany są droższe od jabłek, ale tańsze od truskawek. Truskawki są droższe od malin, ale tańsze od winogron. Które owoce są najdroższe? <clears throat> No i tutaj możemy y, zrobić taką, będę robił taką, taki rysunek trochę y, literkami. B będzie oznaczało banany, J będzie oznaczało jabłka, T będzie oznaczało truskawki, W winogrona, a M maliny. <clears throat> No i teraz tak. Banany są droższe od jabłek. Banany są droższe od jabłek. Czyli B jest pod J. Tak? Pod J, czyli znaczy, że są yy, droższe. Te na dole będą najdroższe. B jest droższe od jabłek, ale tańsze od truskawek. Są tańsze banany od truskawek. Czyli znaczy, że truskawki są droższe od bananów, tak? Czyli truskawki będą jeszcze pod bananami. Truskawki są droższe od malin. Są droższe od malin, czyli to znaczy, że maliny są gdzieś tutaj. Gdzieś tu będą maliny. <clears throat> Ale tańsze od winogron, czyli winogrona będą droższe od malin, od truskawek, czyli znaczy, że winogrona będą na samym dole, czyli odpowiedź D. Które owoce są najdroższe? Winogrona, tak? Bo winogrona są yy, droższe od truskawek, a truskawki są droższe od wszystkich innych. Zadanie szóste. Ela założyła koszulkę pokazaną na rysunku obok i stanęła naprzeciw lustra. W lustrze zobaczyła jeden z poniższych obrazów, yy, z poniższych napisów, który. <clears throat> No i tutaj możemy sobie narysować lustro yy, obok. Yy, narysujemy sobie takie tutaj lustro, niech ta kreda będzie lustro. No i teraz tak, yy, idziemy od prawej, pójdziemy od prawej. Ta jedynka nasza odbije się i będzie tak yy, w drugą stronę skierowana. <clears throat> Tak samo dwójka, była tutaj ta dwójka, trochę nierówno, dobra. Więc teraz będzie taka dwójka. Zero oczywiście się zmieni na nadal zero, tak, bo zero odwrócone to jest zero. No i tutaj dwa też odwracamy i, i odwrócone dwa. <clears throat> No i widzimy, że to jest jeden do jeden odpowiedź E, tak? Dokładnie odpowiedź E. jeden, dwa, zero, dwa, tylko że takie odwrócone. Dobra, zadanie siódme. Siedmioro dzieci trzyma się za ręce. Niektóre dzieci stoją przodem, a inne tyłem. Patrz rysunek. Ile z tych dzieci trzyma inne dziecko swoją prawą ręką? No i teraz tak. Widzimy, że to dziecko, to dziecko, to dziecko, to dziecko i to dziecko <clears throat> używają dwóch rąk do trzymania, więc używają także prawej ręki, tak? Bo używam i prawej, i lewej, więc używam też prawej. Więc już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć już mamy. No i teraz ta dziewczynka trzyma swoją lewą ręką, tak, bo to jest nasza prawa strona <clears throat> z naszej perspektywy, no ale ona jest odwrócona w, w drugą stronę niż my przed ekranem, czyli ona używa lewej ręki, no a ta dziewczynka odwrotnie, tak, używa swojej prawej ręki, bo my widzimy jej, że to jest jej jakby nasza, względem nas to jest lewa ręka, no a ona jest odwrócona w drugą stronę niż my, więc używa prawej ręki, no i więc pięć plus jeden to jest sześć, odpowiedź E, tak? pięć dlatego, że te pięć dzieci po środku, te pięć dzieci, no i jeden dlatego, że jeszcze ta prawa dziewczynka ta, tak? Dobra, zadanie ósme już po cztery punkty. W, kons-, w, konstel-, w konstelacji kangura wszystkie gwiazdy zaznaczone są liczbami większymi niż trzy i suma tych liczb wynosi dwadzieścia. Na którym rysunku pokazano konstelację kangura? No i teraz tak, yy, wszystkie liczby są większe niż trzy. Tutaj mamy trójkę, która nie jest większa niż trzy, odpada. W C mamy dwójkę, więc też odpada. W D i E i B mamy powyżej trójki, więc się zgadza. Teraz musimy patrzeć na sumę. Suma w B, widzimy osiem plus pięć to jest trzynaście plus siedem to jest dwadzieścia, czyli odpowiedź B się zgadza. Odpowiedź D i E nie będzie się zgadzać, to już wiemy, bo jest tylko jedna odpowiedź w kangurze, prawidłowa. No ale D i E też się nie zgadza, dlatego że możemy obliczyć sumę. W E to jest dwadzieścia siedem, bo dziewięć plus dziewięć plus dziewięć to jest dziewięć plus dziewięć osiemnaście, plus dziewięć dwadzieścia siedem. W D dwanaście plus pięć siedemnaście, plus cztery dwadzieścia jeden i plus dziewięć trzydzieści, więc też to nie jest dwadzieścia. <clears throat> Czyli odpowiedź B jest prawidłowa. Zadanie dziewiąte. Jaś miał jeden kawałek sznurka i przeciął go tak, jak pokazano na rysunku. Ile kawałków sznurka otrzymał Jaś? No i teraz tak. Najpierw ja będę malował i liczył te mm, po tej bliżej naszej stronie, tej na dole. <clears throat> Czyli tutaj mamy pierwszy kawałek sznurka, tutaj mamy drugi kawałek sznurka, trzeci kawałek sznurka, czwarty kawałek sznurka, no i piąty i szósty kawałek sznurka. <clears throat> No to teraz na niebiesko z drugiej strony, siódmy kawałek sznurka, ósmy kawałek sznurka, dziewiąty kawałek sznurka, dziesiąty kawałek sznurka, jedenasty kawałek sznurka i dwunasty kawałek sznurka. Więc łącznie mamy dwanaście kawałków sznurka, tak jak policzyłem, odpowiedź D. Dobra. Zadanie dziesiąte. Jaka jest najmniejsza liczba klocków, które Ada powinna dołożyć do pudełek pokazanych na rysunku obok, aby kwadratów w pierwszym pudełku było tyle samo co w drugim, kół w pierwszym pudełku było tyle samo co w drugim oraz gwiazdek w pierwszym pudełku było tyle samo co w drugim. No i liczymy po prostu <clears throat> dane figury. No to na czerwono zaznaczę kółka. Widzimy, że mamy tutaj dwa kółka w pierwszym pudełku, dwa, w drugim mamy cztery, tak? Raz, dwa, już tak nierówno trochę wychodzi, trzy, cztery. <clears throat> Czyli znaczy, że tutaj musimy dołożyć jeszcze dwa kółka, tak? Plus dwa, żeby było równo. Gwiazdek, to już nie będę tak <laughs> obramowywał, będzie trudno. Tutaj mamy dwie gwiazdki, na niebiesko piszę. Tutaj mamy trzy gwiazdki, też na niebiesko. Czyli tutaj potrzebujemy jedną jeszcze gwiazdkę, tak? Plus jeden. No i kwadraty teraz liczymy po lewo, w lewym pudełku mamy zielone raz, dwa, trzy, cztery kwadraty, a po prawo jeden, czyli musimy tutaj dołożyć plus trzy aż. <clears throat> No i odpowiadamy na pytanie.
Jaka jest najmniejsza liczba klocków, które Ada powinna dołożyć do pudełka? No, mamy jeden niebieski, dwa czerwone, czyli już trzy i trzy zielone, czyli już sześć. Odpowiedź C, sześć klocków. Zadanie jedenaste. Mateusz koduje słowa przy użyciu tablicy pokazanej na rysunku. Zamiast litery z tablicy podaje oznaczenie wiersza i kolumny, w której znajduje się ta litera. Na przykład zamiast litery R podaje kod C cztery. Teraz wytłumaczę dlaczego. R, C cztery, tak? No bo idziemy kolumną C, idziemy wierszem cztery, czyli lądujemy na R. A słowo pizza zapisuję kodem A dwa, A cztery, C jeden, C dwa, B dwa. Czyli po kolei. Pizza się zaczyna na P. P. P to jest A dwa, tak jak napisali. A dwa to jest P. Dalej. Pizza, czyli P, teraz I. I, no to widzimy, że I to jest A cztery. A cztery, I, zgadza się. No teraz będziemy mieli dwa Z. Z mamy, gdzie mamy Z? Tutaj mamy Z, czyli C jeden, tak? C jeden, więc dwa razy C jeden, bo dwa razy było Z. No i jedno A, bo A to jest E jeden. Nie, A to jest, gdzie jest A? A, A, A to jest B dwa, <clears throat> B dwa i A, zgadza się. Dobra, no i teraz pytanie, jakie słowo Mateusz zapisał za pomocą kodu B trzy, B cztery, C cztery, D dwa? No i tu wystarczy po prostu <clears throat> podłożyć tutaj, sprawdzić B trzy. Zacznijmy od B trzy, na czerwono zrobię B trzy, kolumna B, czyli tutaj, no i trzy, czyli przecięcie to jest B, tak, to jest przecięcie. <clears throat> No to zapisuję B na czerwono. Następnie mamy na niebiesko B dwa, B dwa, czyli wspólne to jest A. Zapisuję A na niebiesko. <clears throat> Następnie C cztery, C cztery. Widzimy, że wspólna część to jest R. Zapisuję na żółto R. Następnie D dwa na zielono zróbmy D dwa. No to widzimy, że wspólne jest ci, jak ćma. Czyli odpowiedź A, barć.